Niedawno zmieniły się zasady naliczania V A T, jeżeli chodzi o aluminium. Jak pan z punktu widzenia firmy, która jest producentem aluminium, e, ocenia sytuację na rynku metali nieżelaznych i to, co odwrócenie V A T u może zmienić?
Ja myślę, że to jest taki zabieg, który po prostu porządkuje i eliminuje patologie, które wynikały z kwestii omijania V A T u i to jest bardzo dobre rozwiązanie. Proszę zwrócić uwagę, że ono bardzo pomogło w wypadku przemysłu stalowego. Myślę, że podobny efekt będzie uzyskany w obszarze metali kolorowych. On jak gdyby eliminuje no, skłonność do różnych patologii, także ja jestem pozytywnie do tego nastawiony i cieszę się, że to wprowadzono.
Jaka jest obecnie sytuacja aluminiowej części e, koncernu Boryszew?
Sektor aluminiowy w ogóle rozwija się bardzo dobrze w Polsce, że wspomnę tych głównych graczy, czyli Kęty czy Impexmetal, szczególnie nasz zakład w Koninie, który bardzo mocno rozwijamy, który w oparciu o ostatnie inwestycje zwiększył swoje możliwości do ponad osiemdziesięciu pięciu tysięcy ton, a w planach mamy ponad stumilionowe inwestycje, które docelowo mają nam dać możliwość produkcji na poziomie stu pięciu, a nawet stu trzydziestu tysięcy ton, jeżeli ten wariant będzie zrealizowany. Przy czym to, to już nie są produkty jakieś proste z czystego aluminium, to są stopy, które mają zastosowanie zarówno w przemyśle samochodowym, w, jak również w przemyśle opakowaniowym, w przemyśle elektrotechnicznym. I nawet w tym okresie największego kryzysu Impexmetal i Konin cały czas zwiększał tonażowo ilość swojego udziału w rynku, a nie malał. W związku z tym po tym można wyraźnie powiedzieć, że nawet okres kryzysu nie był dla nas, czy nie był dla nas zły, a wręcz był łaskawy, bo udział w rynku nasz rósł. Dlatego te inwestycje będziemy kontynuować. Mamy tutaj spore ambicje, ale tak jak powiedziałem, będziemy inwestować w Polsce, bo to się bardziej opłaca.
Czy jest to głównie kwestia rozwoju rynku komponentów motoryzacyjnych, który jest dla Was bardzo ważny ostatnio?
Oczywiście i ten segment będziemy na pewno rozwijać, ale również rozwijania tego, co się w Polsce bardzo dobrze rozwija, bo jesteśmy potentatem na przykład w Polsce, jeżeli chodzi o produkcję tych wszystkich elementów, które służą później produkcji nakrętek, zam-, zamknięć, opakowań i tak dalej, a żeby producent tego typu, który funkcjonuje w Polsce, mógł podołać popytowi, jaki ma, no to my musimy automatycznie zwiększać produkcję do poziomu, który on od nas oczekuje.